I znów do Doliny Muminków zawitała wiosna. Gdzieniegdzie leżały jeszcze łaty śniegu, ale słońce przygrzewało już mocno, a po błękitnym niebie beztrosko płynęły wesołe obłoczki. I właśnie wtedy Muminek okropnie się zaziębił.
Muminku, jak ty paskudnie kaszlesz.
I boli mnie gardło.
Proszę, wypij to. Przyrządziłam ci najlepszy syrop babci.
Fuj, jakie gorzki.
Trudno, smaczne lekarstwa nie pomagają.
Chciałbym wyjść na dwór.
Mowy nie ma, pierwsze ciepło jest zdradliwe. Dostałbyś zapalenia płuc.
Mamusiu, jak myślisz, dlaczego Włóczykij jeszcze nie wrócił?
Słucham. Nie wiem. Może wiosna przyszła trochę wcześniej niż się spodziewał.
Zwykle Włóczykij zjawiał się w Dolinie Muminków pierwszego dnia wiosny, ale tego roku stało się inaczej.
Włóczykiju.
Dzień dobry. Czy Muminek lepiej się już czuje?
Niestety, ciągle bardzo brzydko kaszle.
A mógłbym do niego pójść?
Lepiej nie, ta infekcja może być zaraźliwa.
Tatuś Muminka ma rację, Ryjku, lepiej nie ryzykować. Sam przecież wiesz, że wyjątkowo ciężko przechodzisz wszystkie choroby.
Mm, to prawda, jestem wyjątkowy. A Muminek niepotrzebnie wychodził zimą z domu.
Istotnie, to nie było rozsądne.
Tak, spacery po śniegu muszą się źle skończyć. Chociaż <laughs> mała Mi chodziła wszędzie razem z Muminkiem, a tylko na nią popatrzcie.
Takie maluchy to nigdy nie chorują.
Ale nudy... Och.
Nie mogę uwierzyć, że Muminek jest chory.
I że Włóczykij jeszcze nie wrócił.
Ciekawe, co mu się przydarzyło.
Jak tylko pojawi się Włóczykij, Muminek na pewno od razu wyzdrowieje.
Włóczykija musiało zatrzymać coś ważnego.
Pewnie w końcu zaczął mieć was dość.
Jesteś zazdrosna, mała, i dlatego tak pleciesz. Włóczykij zawsze mnie lubił. Muminka zresztą też.
No to może gdzieś po drodze napadli go zbójcy?
Wiecie co? Poszukajmy go.
Jak to?
Zwyczajnie. Wyjdziemy mu naprzeciw i powiemy, że Muminek jest chory, wtedy się pospieszy.
Ale skąd mamy wiedzieć, gdzie go szukać?
Na południu.
Mm, Na południu jest dużo różnych miejsc.
Jak sobie chcecie, ja w każdym razie idę.
Upadłaś na głowę?
Wcale nie.
Zobaczymy, czy twojemu bratu spodoba się ten pomysł.
Migotko, chyba nie mówiłaś poważnie.
Mylisz się, braciszku, radzę ci się nauczyć piec ciasto.
Nie można żyć samym ciastem.
To była taka przenośnia. Jak ci nie wstyd, Migotku, myśleć o własnej wygodzie, kiedy Muminek leży chory w łóżku? Wyruszam na południe.
Siostrzyczko, to wszystko nie trzyma się kupy. Taki plan mógł powstać tylko w ptasim móżdżku kobiety.
Wiesz, Migotku, jak Muminek tęskni za Włóczykijem?
Bzdury, mężczyźni nigdy za nikim nie tęsknią. A poza tym i tak nie znajdziesz Włóczykija. Skoro nie wrócił, to pewnie już nie wróci. A skoro nie chce wracać, to po co go szukać?
Powiem mu, że jeśli nie wróci, Muminek umrze.
Szantaż to typowe dla kobiet.
Coś, co robi się z miłości, nie może być szantażem.
Wszystko jedno, zabraniam ci iść! Jeżeli Ryjek i Mała Mi chcą pójść sami, droga wolna.
Tak naprawdę nie mam specjalnej ochoty. Wprawdzie powiedziałem, że mógłbym się przyłączyć do wyprawy, ale jeśli Migotka nie idzie...
Ja od początku mówiłam, że nie ma co sobie zawracać głowy, bo Włóczykij sam się tu zjawi.
No widzisz, wszyscy są przeciw tobie.
O.
Kochanie, jak się czuje Muminek?
Zasnął i mam wrażenie, że mniej kaszle.
A gorączka?
Jeszcze dosyć wysoka.
Uratowałeś mi życie, Muminku.
Włóczykiju, wróć do doliny.
Czy to nie jeden z obłoczków, które wyleciały z czarodziejskiego kapelusza?
Tak, schowałem go sobie na wszelki wypadek.
No i przydał się sprytnie, to sobie wykombinowałeś.
Pamiętasz, jaką mieliśmy z nimi świetną zabawę? Nie wiedziałem, że wy też tu jesteście. O! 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 O!
Muminku!
Włóczykiju! O, aha, a, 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 o, to był sen. Włóczykij! O nie.
Okropnie wyglądasz.
Wiem, odejdź, bo się zarazisz.
Nie jestem takim herlakiem jak ty. Zarazki i bakterie wolą trzymać się ode mnie z daleka.
Wcale się nie dziwię. Po co tu przyszedłeś?
Gadasz jak potłuczony.
Żebyś wiedział.
Naprawdę? Wypadłeś z łóżka, tak?
Miałem straszny sen.
Mnie on też często się śni. Chcesz? To ci go opowiem.
Ach,
Stoję na parapecie i już mam zbić szybę, za którą jest złoto i diamenty. I właśnie wtedy spadam.
to nie ten sen. Powiedz mi, Bobek, nie obiło ci się czasem o uszy, co słychać u Włóczykija?
A mówi się różne rzeczy.
A więc jednak coś wiesz!
To co wszyscy, że jak zwykle odszedł stąd jesienią i jeszcze nie wrócił. No i...
Niczego nie ukrywaj!
Panna Migotka tak się przejęła twoją chorobą, że chciała iść na południe szukać Włóczykija, ale Migotek jej nie pozwolił.
Panna Migotka?
Migotko, zaczekaj! Wracaj!
Co ty chcesz zrobić?
Wychodzę, gorączka trochę mi spadła.
Wyglądasz zupełnie jak śmierć w szaliku.
Dziękuję, miły jesteś. Słuchaj, Bobek, pokaż mi drogę, którą Włóczykij odchodzi na południe.
A, w tym stanie idziesz go szukać?
Muszę. Dopóki Włóczykij nie wróci, w Dolinie Muminków nie będzie prawdziwej wiosny.
Wszyscy jesteście stuknięci i sentymentalni.
Pomożesz mi? Kiedyś ci się za to odwdzięczę.
No dobra, ale ani mrumru twoim rodzicom.
Nie martw się, słowa nie pisnę. Przepraszam, Bobek, nic ci się nie stało?
Nie, wcale.
Muminku, niosę ci obiad. Jak się czujesz? Muminku? Kochanie, chodź tu zaraz.
O,
Muminek wstał z łóżka, nie ma go w pokoju.
jesteś pewna? A może się schował?
Wszędzie zaglądałam. Mój drogi, czuję, że on wyszedł z domu.
Nie sądzę. Ale dla twojego spokoju pójdę go poszukać.
Hej, hej! Muminku! Muminku!
Dzień dobry!
O, mi!
Czy coś się stało, tato Muminka?
Muminek gdzieś zniknął.
O, dam głowę, że poszedł szukać Włóczykija.
Włóczykija?
Wszyscy wiedzą, że ma bzika na jego punkcie. Pewnie nie mógł się już go doczekać.
Ależ mi, Muminek jest poważnie chory.
Czy to aby na pewno właściwa droga?
Jasne, znam w tym lesie każdą ścieżynkę.
A co będzie, jak się rozminiemy?
To nie moje zmartwienie. Jak chcesz, możemy zawrócić.
Nie, Bobek, idziemy.
Muminku!
A migotka?
O!
A.
Dokąd go ciągniesz, Bobek? Przecież on jest chory!
Nigdzie go nie ciągnę. Uparł się, że chce do lasu, więc się nim zaopiekowałem.
Czy to prawda, Muminku?
Tak, chciałem odszukać Włóczykija, tęskniłem.
Wiedziałam, że nie wyzdrowiejesz, dopóki nie zobaczysz swego przyjaciela, więc postanowiłam go przyprowadzić.
Poszłabyś sama na południe, a co na to twój brat?
Oczywiście zabronił mi iść.
I mimo to zdecydowałaś się?
On niczego nie rozumie. A czy ty przed wyjściem z domu pytałeś rodziców o pozwolenie?
No nie.
Przyznaj się, Bobek, to ty go namówiłeś do wstania z łóżka?
Sam tego chciał.
A on mówi prawdę, migotko. <coughs>
Nie wiem, Muminku, jak on cię omotał, ale za dobrze go znam, żeby nie być pewną, że miał w tym swój cel.
Jesteś niesprawiedliwa. Chciałem spełnić dobry uczynek.
O, naprawdę, sam go prosiłem, żeby pokazał mi drogę, którą odszedł Włóczykij.
Nieważne, wracamy do domu.
Ależ migotko!
Żadnych ale. Powinieneś leżeć w łóżku. Twoi rodzice pewnie się zamartwiają. Zobacz.
Muminku!
Czy to przypadkiem nie twój brat idzie za moim tatą?
Zdaje się, że tak.
Chyba powinienem się ulotnić.
Nareszcie cię znalazłem, oby tylko ten spacer ci nie zaszkodził.
Przepraszam, tatusiu.
Mm. Coś mi się wydaje, Bobek, że cała ta wyprawa to był twój pomysł.
Słowo daję, że nie. Muminek sam chciał iść do lasu.
Naprawdę, tato, i jeszcze jego namówiłem.
Mu Muminku, dobrze się czujesz?
Migotko!
Aha, teraz się zacznie.
Co to ma znaczyć, Migotko? Wyraźnie mówiłem, że nie wolno ci nigdzie iść.
Ale ja nie obiecałam, że cię posłucham.
Jestem niewinny.
No tak, oczywiście, ty ją namówiłeś. Poznaję to po twojej minie.
Wiedziałem.
Pamiętaj, żebyś się nie odkrywał. Zaraz naparzę lipowej herbaty. Musisz, Muminku, szybko wyzdrowieć, bo czuję, że Włóczykij jest już tuż, tuż.
Chciałbym, żeby Włóczykij wrócił i żeby wszystko było tak jak dawniej.
Trudno się z tobą nie zgodzić.
Bo rzeczywiście w Dolinie Muminków wszystkim bardzo brakowało Włóczykija. Ciekawe, gdzie on się podziewa. Pewnie zawędrował wyjątkowo daleko. Teraz zmęczony, idzie nawet nocami, marząc, żeby jak najszybciej znaleźć się wśród przyjaciół. Czasem tylko rozpala ognisko, a wtedy...
Cześć, ja cię chyba znam.
Naprawdę?
Tak, ty jesteś Włóczykij. O.
Woda w rzece jest pewnie jeszcze bardzo zimna. Chodź, mały, ogrzej się, bo się jeszcze przeziębisz.
Dziękuję. Nigdy się nie spodziewałem, że będę siedział przy ognisku samego Włóczykija. Jak opowiem znajomym, na pewno mi nie uwierzą.
Dlaczego tak myślisz, mały? Przecież to chyba nic wielkiego.
O, przeciwnie, żebyś wiedział, ile o tobie słyszałem. W lesie nie mówi się o nikim innym. Każdego roku wypatruję, czy nie nadchodzisz.
Ja wiem, że niektórzy cenią sobie popularność, ale mnie się to nie podoba. Nie lubię rozgłosu. Jak ci na imię?
Jestem taki mały, że nie mam imienia i wcale mi to nie przeszkadzało, bo do tej pory nikt mnie o nie nie pytał. Ty jesteś pierwszy i nigdy o tym nie zapomnę. I o tym, że cię poznałem i że pozwoliłeś mi siedzieć razem z tobą przy ognisku.
Jak na takie małe stworzenie, to naprawdę bardzo dużo mówisz.
Powiedz, czy nie sprawiłoby ci kłopotu, gdybym poprosił, żebyś wymyślił mi imię? Takie tylko dla mnie. Nawet nie wiesz, Włóczykiju, jaki byłbym szczęśliwy, gdybyś ty właśnie podarował mi imię. Wtedy byłbym taki jak wszyscy.
Imię to poważna sprawa. Nie mogę pochopnie podejmować decyzji.
Ależ to nie może być trudne dla kogoś takiego jak ty.
Pamiętaj, nigdy nie staniesz się naprawdę wolny, dopóki będziesz kogoś tak bezgranicznie podziwiał.
Według mnie to nic złego. Jesteś przecież taki mądry i tyle wiesz o różnych rzeczach. Ach, znowu za dużo mówię, a powinienem słuchać ciebie, żeby się czegoś nauczyć. <laughs> Opowiedz mi o swojej wędrówce. Idziesz teraz do Doliny Muminków odwiedzić przyjaciół? Wiesz, Włóczykiju, słyszałem od pewnego jeza, że Muminek nie zmrużył oka przez całą zimę, a potem jeszcze długo chorował. Nie uważasz, że to naprawdę wspaniałe?
Co?
Też bym chciał, żeby ktoś kiedyś tak niecierpliwie na mnie czekał, że z tej wielkiej tęsknoty aż nie mógłby usnąć.
Wcale nie jestem jeszcze pewny, czy wrócę do doliny. Może pójdę gdzieś indziej.
Mm, Muminkowi byłoby okropnie smutno.
Pewnie tak, ale każdy czasem musi pobyć sam.
<laughs> Oczywiście. Trochę się zagadałem, Włóczykiju. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Miło było cię poznać. Do widzenia.
Dobranoc, mały. Zaczekaj, a twoje imię!
Pamiętałeś.
Co byś powiedział na Ti-ti-u? Brzmi całkiem nieźle. Ti-ti-u i chyba pasuje do ciebie. Zaczyna się wesoło, a kończy smutno.
Ti, ti, u.
Właśnie tak. Ti-ti-u.
Ti, ti, u. Ti, ti, u. Ti, ti, u.
Ti-ti-u.
Ti, ti, u.
Ti-ti-u. Ti-ti-u.
Wspaniałe, cudowne imię! Ti, ti, u!
<laughs> Cieszę się, że ci się podoba, Ti-ti-u. Nigdy nie nadawałem nikomu imienia.
Wiesz co, chyba zbuduję sobie dom i zawieszę na nim tabliczkę z moim imieniem.
Doskonały pomysł. A jeśli chodzi o to, co przedtem powiedziałem, że nie wrócę w tym roku do Doliny Muminków, to nie bierz sobie tego zbytnio do serca.
Tak?
Nie mówiłem poważnie.
Pewnie cię zdenerwowałem. Dziwne, ale często się zdarza, że tak działam na innych. <laughs> Może dlatego, że jestem takim gadułą?
Nie przejmuj się. Jutro wracam do Doliny Muminków. Trochę się spóźnię, ale wiosna w tym roku przyszła tak wcześnie. Myślę, że Muminek daruje mi moją opieszałość.
Muminek będzie szczęśliwy. Pozdrów go ode mnie moim nowym imieniem.
Opowiem mu, jak dzielnie przepłynąłeś rzekę.
A zdradź mi jedną tajemnicę, czy w tym plecaku trzymasz swoje słynne organki?
Tak, głęboko schowane.
Wiesz, nigdy nie słyszałem prawdziwej muzyki.
Co chcesz, żebym ci zagrał?
Cokolwiek. Nie, zaraz. Może ulubioną melodię Muminka. O, Włóczykij wrócił. Włóczykij!
I dopiero w tej chwili do Doliny Muminków naprawdę zawitała wiosna.